Witajcie z tej strony Mati, witam was już w 45. odcinku z Robloxa. To jest ten FNAF. Mam 3 na tyle, bo są już animatroniki w końcu, więc okej. Więc już w końcu animatroniki, więc ja się cieszę. Więc okej. Fajnie, że są animatroniki. No i okej. I teraz będę mógł właśnie sobie nagrać ten odcinek na spokojnie, więc się cieszę. Są animatroniki, zobaczę tak w razie czego. Co się stało? A. Nie! Myślałem. Okej, myślałem, że się nie będę denerwować, ale głupia chica. Nie, że ją spróbuję obejść. Chyba jeszcze miał. Głupia chica. Nie wiem. Głupia chica. Wkurzyła mnie. Zdenerwowała mnie, no naprawdę. Głupia chica. Nie wiem, ja zrobić. Nie wiem, zrobię cięcie i poczekam na kolejną noc. No to czekajcie. Robię cięcie. Nie! Dobra, czekajcie, robię cięcie. I czekam na kolejną noc. Czekajcie, robię cięcie. Okej, już mi się to udało wygrać. Okej, czekajcie, no podejście sobie, żebym ich słyszał. O tak właśnie, no i dobra, udało mi się, no niestety nie udało mi się przetrwać, bo tak głupia chica mnie zabiła się, wkurzyłem się, zdenerwowałem po prostu, czyli znów będę się denerwować na tym. Zrobię sobie dzisiaj do tych dwóch, czyli no pięciu będę mieć i dzisiaj właśnie, i wtedy właśnie skończę sobie ten odcinek, co się stało tym drzwiami. Okej, już się nie zbagowało, już się wszystko ogarnęło. Okej, więc fajnie, cieszę się, że już się wszystko ogarnęło, nic się nie baguje. Więc okej, ciekawe kto jest.
Jak się przestraszyłem! Okej, jest tutaj Freddy, okej się... Ale się przestraszyłem, okej. Będę się bardziej ciągle tu kamerę, ale dobra. Okej, nie wiem, ja się tak przestraszyłem trochę, żeby nikt mi tu nie weszedł, tak jak ostatnio. Jeśli nie gadaliście tego odcinka z tego trybu, to sobie obejście, jeśli chcecie. Okej, nie wiem, czy ja jestem na serwerze sam? Czekajcie. A nie. Jest tylko 3 graczy, 4 razem ze mną. Aha, nie wiem, o co chodzi, dobra, dobra, nieważne. Okej, dobra, my... Nie, dobra, nie będę otwierać drzwi, nie chcę umrzeć. Znaczy, nie chcę się po prostu zdenerwować, tak jak... Dobra, nie będę otwierać tych drzwi! Nie, głupi Freddy! Głupi Freddy! Akurat teraz! Głupi Freddy! Uff. Głupi Freddy! Okej, już... Okej. Okej. Się przestraszyłem trochę tego Freddy'ego. Teraz mi zgaszy światła. To mi się przestraszył. Chcą tu wejść, ale i tak tu nie wejdą, bo nie wpuszczę ich. Po prostu mi się ich nie chce puszczać. Czy każdy jest poza drzwiami? Okej, uda mi się to wygrać. Nie wiem, to jest za głośno, jest dobra, nieważne. Okej, uda mi się to wygrać, więc okej. I jeszcze ostatni dzisiaj sobie, jeszcze ostatni dzisiaj pogramy w tym odcinku i kończę ten odcinek. A może w kolejnym odcinku pogramy sobie i 10 tego zrobię. Będę mieć tego 5, a w kolejnym odcinku zdobiję tego 10. Więc mam nadzieję, że wam się takie coś będzie podobać w tym odcinku. W tym odcinku zrobię w kolei, w tym tamtym pierwszym, jak to gram, zrobiłem 3. Jeśli nie oglądaliście tego odcinka, to możecie sobie obejrzeć i zobaczyć, ile zrobiłem. Sobie przed chwilą powiedziałem, że 3 to 3. I tutaj jest 4, czyli akurat tutaj wtedy miałem 3, to sobie zrobię akurat wtedy 5, że będę mieć, a w kolejnym odcinku zrobię sobie właśnie tutaj będę mieć wtedy 5. W tym odcinku sobie zrobię w tej drugiej części i w trzeciej części zrobię sobie już 10. Znaczy nie, że 15, tylko że po prostu będę mieć 5 i zrobię sobie właśnie tylko 10. I tak właśnie zrobię. No i okej, wtedy zrobiłem 3 i teraz już zrobiłem właśnie te 3, mam 4 i jeszcze jedno zrobię 5, wtedy kończę ten odcinek, a w kolejnym zrobię 5 jeszcze. Kolejne 5. I tak będę robić co kolejne 5, znaczy wtedy zrobię 13, 5, 2, 3, czyli 2 w odcinku, czyli będę mieć wtedy 15, zrobię akurat 10, będę mieć wtedy 13. Później zrobię kolejny, później zrobię Wtedy zrobię, czekajcie, jak to miało być, a, że zrobiłem 3, zrobię jeszcze 2, czyli będę mieć 5, później zrobię, jak będę mieć te 5, to zrobię wtedy 10 i tak właśnie zrobię i wtedy właśnie tak zrobię odcinek. No i wtedy będę mieć wtedy 13, żebym miał tutaj 13, czyli 3 zrobię i zrobię jeszcze 2, żebym miał tutaj 15 i zrobię. I zrobię i powiedziałem, że będę mieć właśnie wtedy 15, to zrobię kolejne wtedy 5. I tak właśnie będę robić co na odcinek i mam nadzieję, że wam się takie coś podoba i właśnie tak będę robić. No. I mam nadzieję, że wam się taki pomysł podoba. Jeśli wam się podoba, to napiszcie po prostu podoba nam się ten pomysł i możecie właśnie napisać. I teraz jest właśnie koniec tego odcinka, więc ja kończę ten odcinek pod pizzerią, bo zawsze będę kończyć ten odcinek pod pizzerią. I mam nadzieję, że wam się taki pomysł podoba, to napiszcie w komentarzach. I do kolejnego odcinka, który będzie już jutro. No. I teraz, że być może ten Clown Killer nam się no. Dobra, to było na tyle tego odcinka. Na razie. Cześć.